Hejka, z tej strony Eliash. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mm, Zarii, naszej bohaterce z Rosji. Tak jak obiecałem, dzisiaj będzie mały bonus, ponieważ w naszym odcinku gościnnie wystąpi Ubersake z kanału Od Gracza dla Graczy. I on także przygotował kilka ciekawostek na temat tej bohaterki, ale ja zacznę, <laughs> więc nie ma co przyciągać, lecimy z tematem. Wygląd Zarii jest bardzo mocno wzorowany na Tamarze Bakliszewie, która jest pracującą w Blizzardzie artystką. W angielskiej wersji językowej w Zarię wciela się Dolia Gawański. Jest to aktorka filmowa, chociaż raczej nieszczególnie znana, bo osobiście w życiu jej <laughs> nigdzie nie widziałem. A wy? Kojarzycie ją chociaż z jednego filmu? Mm, tylko nie zaglądajcie na Filmweb, ok? Ale dajcie znać w komentarzach. Dla odmiany, w polskiej wersji językowej głosu Zarii użycza Agnieszka Feilhauer, dość doświadczona aktorka głosowa. Możemy ją znać z innych produkcji Blizzarda, takich jak StarCraft czy Diablo. Myślę, że wielu z was może kojarzyć ją też z bycia Lilą z Futuramy oraz Królewną Balonową z Pory na przygodę. Mm, jakiś czas temu użyczyła również głosu Talii z Lola.
Co to?
Permanentny przydział kariery.
Dostawca? Nie, tylko nie to! Błagam, byle nie to!
Łapy precz! Otrzymałeś pracę, w której będziesz najlepszy, jak wszyscy pozostali.
A jeśli odmówię?
Zostaniesz wylany z radioaktywnym szlamem do morza.
Dobra. Ale ja nie znoszę...
Melodią z różowej twarzy twej będę czerwień ssać, a potem...
Marcelino, to jest odrażające!
O, nie podoba ci się?
Stanie w miejscu jest groźniejsze niż posuwanie się naprzód.
No dobrze, to tyle z mojej strony, ale odcinka nie kończymy. Teraz przekazuję głos Ubersejkowi.
Cześć wszystkim! Od razu na starcie chciałbym podziękować Ci, Eliash, za możliwość dorzucenia tych kilku ciekawostek do Twojego filmu. Posłuchajcie, co ja dla Was znalazłem. Na mapie Volskaya Industries na obronie punktu A znajduje się wielki plakat propagandowy Zarii. Jak wiemy, rosyjska siłaczka została symbolem narodowym, kiedy porzuciła karierę sportową, by ratować rodzinną wioskę i walczyć z zombnikami. Zaria posiada bardzo wiele interesujących linii dialogowych. Jedna z nich dotyczy bardzo znanego sportowego filmu Rocky z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dotyczy ona sceny poprzedzającej walkę Rockiego i Iwana Gregora, gdzie rosyjski bokser grozi Amerykaninowi.
I must break you.
Po przetłumaczeniu będzie to brzmiało jako złamię cię. Kolejnym ciekawym dialogiem Zarii jest w Rosji to gry grają w ciebie. Tekst odnosi się oczywiście do słynnego rosyjskiego komika Jakoba Smirnowa. Zresztą sami dobrze wiecie, że ten tekst idealnie pasuje do rosyjskiej siłaczki. Grając nią w Overwatch gramy w małą prywatną grę, jak najszybciej naładować broń oraz by umiejętnie rozdawać pola ochronne. Kolejnymi ciekawostkami na pewno będą interakcje pomiędzy postaciami. I tutaj rozpoczynając, Zaria posiada bardzo interesujący i zaczepliwy tekst do Reinhardta. Czyżby chciała siłować się z nim na rękę?
Mówiłeś, że możemy się posiłować na rękę. Denerwujesz się?
Ja się nigdy nie denerwuję!
Linie dialogowe Zaria posiada także do Zenyatty, którego bacznie obserwuje,
Mam na ciebie oko, Omniku.
A ja na ciebie.
a także posiada interakcję z naszym najbardziej bojowym omnikiem w zestawieniu bohaterów, czyli Bastionem. No oczywiście wiadomo, Zaria nie lubi omników, jest to spowodowane częścią jej historii.
Zniszczyłam więcej takich jak ty, niż potrafię zliczyć.
Ostatnia ciekawostka, którą wam zaprezentuję, także potwierdza wrogie nastawienie Aleksandry Zarianowej do omników. Można ją usłyszeć, kiedy gramy na mapie Numbani. Zaria wypowiada wtedy tekst: ludzie mieszkający tutaj są głupi, ufając omnikom.
Dobra, to na dzisiaj już wszystko. E, Ubersejkowi bardzo dziękuję za pomoc, a wam z całego serca dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam was na kanał Od Gracza dla Graczy. Nie znajdziecie naprawdę sporo materiałów na temat Overwatcha, między innymi poradniki związane z mapami, ale też inne materiały, więc zachęcam was do zajrzenia i przekonania się samemu, co tam, co tam się kryje. A tymczasem życzę wam dobrej nocy albo udanego dnia, bo chyba wrzucę to jednak dla odmiany w ciągu dnia, chociaż raz się szarpnę. Mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo. Tak jak mówiłem, nie mogę obiecać, że to będzie w jakimś najbliższym czasie, czyli jutro albo pojutrze, ale postaram się. Jeśli nie, to do zobaczenia w przyszły piątek. Tak czy owak, trzymajcie się. Pa, pa.